Osuszacz powietrza GotzeJensen D H sześćset to niezawodne urządzenie stworzone z myślą o poprawie jakości powietrza i komfortu w Twoim domu. Dzięki wysokiej wydajności skutecznie eliminuje nadmiar wilgoci, dbając jednocześnie o środowisko naturalne. Osuszacz jest w stanie zebrać aż szesnaście litrów wilgoci na dobę, co sprawia, że radzi sobie doskonale nawet w bardzo wilgotnych pomieszczeniach. Idealnie nadaje się do walki z pleśnią, grzybem czy nieprzyjemnymi zapachami, zapewniając zdrową atmosferę w Twoim domu. Urządzenie doskonale sprawdza się podczas suszenia prania, skutecznie przyspiesza proces, minimalizując ryzyko nadmiernej wilgoci w pomieszczeniu, a tym samym zapobiegając powstawaniu pleśni. Urządzenie wyposażono w pojemny zbiornik na wodę, co oznacza rzadsze opróżnianie i większą wygodę użytkowania. Dzięki temu możesz cieszyć się suchym i zdrowym powietrzem przez dłuższy czas, bez potrzeby ciągłego nadzoru. Intuicyjny panel dotykowy umożliwia łatwą obsługę i precyzyjne ustawienie parametrów. Dzięki wskaźnikom aktualnej i docelowej wilgotności oraz temperatury masz pełną kontrolę nad warunkami panującymi w pomieszczeniu. Dzięki zastosowaniu ekologicznego czynnika chłodniczego R dwieście dziewięćdziesiąt urządzenie jest przyjazne dla środowiska. To wybór, który łączy skuteczność osuszania z troską o planetę, redukując negatywny wpływ na ekosystem. Osuszacz powietrza GotzeJensen D H sześćset to niezastąpiony sprzęt dla osób dbających o odpowiednią wilgotność powietrza w domu. Pozwala skutecznie poprawić jakość powietrza, zapewniając komfort i zdrowe środowisko każdego dnia.